Na mikrofon czekamy, czekamy. Czy jest z nami pan dźwiękowiec? Niech mikrofon podłączymy. Czy jest z nami pan dźwiękowiec? Czemu ten mikrofon nie łączy się? Dwójka i ogień.
Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Jadymy z moim nowym zabytkiem. Jako tako to poskładałem. Żeby to było porządnie, to potrzebuję trochę więcej pracy. A i oni mam czasu. cztery i pół hektara to się nie rozleci. To łożysko wymieniłem jedno. Śruby po, pozakładałem, łańcuszki jakoś pomontowałem, to co pociąłem, żeby na auto weszło. No i dobre no. Jadymy, zobaczymy co z tego będzie. Widzimy się w polu. <clears throat> Mikrofon mi coś szwankuje, może mnie nie słychać. Jedziemy, dwójka półbieg. Robi to fajnie. Dźwiga na uwrociach, żeby tego nie rozwalić za bardzo bardziej. <clears throat> Ale pod aktywną to to jest super zrobione, powiem wam. Dwójka i ogień. Chciałem to robić w poprzek, ale kurde, na Oraczynie się źle jeździ w poprzek. O. Tu jest taki ślin. Ale to żeby rozbiło te grubsze grudy, wyrównało pole, to to już będzie super. Trochę mi tu za bardzo przednia skiba brała i są lekkie górki zrobione, dopiero w połowie pola to ustawiłem. Ale to się zawłóczy. O. No i fajnie. O to mi chodziło. Rozwalić tylko na mniejsze bryłki, a aktywna z siewnikiem se to już fajnie douprawio. Wielkość tej maszyny jest akurat do tego ciągnika. Bo dwójka półbieg ma co robić, jest taka prędkość, że z siedzenia nie wylecę. Ale już pełną dwójką by miał biedę jechać chyba. Po Oraczynie, już po pierwszym bronowaniu by mógł.
Muszę się nauczyć, że nie muszę tak jechać blisko, bo to przecież ma cztery metry. Mogę więcej zostawiać tu. A nie miał nigdy tak szerokiej maszyny. Ale podoba mi się to. Dam was na magnes. A zresztą tam mocowanie. Tam dam GoPro, to będziecie lepiej widzieć. Przełączymy się na GoPro. Teraz żem fest odjechał. Teraz to już mijaka zrobię. No, zrobiłem. A bo by był G P S, to by nie było mijaka. A mnie tak nie chcą dać G P S-a. Jak inni mają. Fiflak mały youtuber. Pyci, pyci. No i klasa. Nim wjadę, to się przełączę na GoPro. Dobra, widzimy się później. Tak. Tak, tak jak Filip na sztukę to poskładał, nie? Nie pasowała śruba, bo tam było spawane na klucz dwadzieścia cztery. To wsadziłem na klucz dziewiętnaście i ją uwaliło. I ją urwało. Takie buty. To jest kit. Czy my tu mamy jakąś śrubę?
Nie, że mamy. Śrubę mamy nawet fajną. No na niej gwintu nie mamy. A ta też jest fajna i też nie ma gwintu. Wszystko jest super, tylko tako fajno, ale z gwintem. To by było fajno. O, ta też jest fajno, ale urwano. Zaraz będziemy szukać, co tam spadło. Ta jest fajno, ale bez nakrętki. A mamy nakrętkę. To to wsadzimy. osiem osiem chociaż. O, pięć osiem. No to na pięć osiem to ja zrobię dwa kółeczka. To by może pasowała. To by pasowało, to by było super. Ale ona jest za krótka chyba. Ona wyjdzie za krótko. Ogólnie bronki super. Tak jak mają zrobić, tak zrobią. No. Na takim kicie to też nie ma się czego spodziewać cudów. Chociaż wiem, że jeszcze mają gorsze ziemię. Dają radę. Tu nam urwało śrubę. Tylko jej tu braknie, czy nie braknie jej tu. To już aktywna se fajnie uprawi. Do jutra to przeschnie. Będzie elegancko, moi drodzy. Będzie elegancko. No, na styk by jej starczyło. Dobrze skręcić tymi kluczami i może to się będzie trzymać. Taka awaria to jeszcze nie awaria. dwadzieścia dwa to są? Nie wiem. Ale chyba to będzie dwadzieścia dwa. Bo dwadzieścia cztery śruba tam nie pasowała. I tyle. Jo. To jest tyle. Jabłkę do fujo. Jadymy dalej. Jadymy dalej. No.
Kapkę bych kluczy posiął. No ale to się wszystko przydaje w ciągniku. Szczególnie w takie sytuacje jak teraz. Tak jest. I kapselek. Z pierota. Z wody, nie z piwa. Spokojnie. No co za cholera. Ach. Jadymy. Co ja mam tu więcej wam nagrywać? Robota jako tako idzie. Nie ma źle. Rachu ciachu to zrobię zaraz. Do jutra wcześnie i siejemy pszeniczkę. Kapkę takie doły po traktorze zostają. Aktywna zaliże. To jest bardzo dobre. Polatamy jeszcze dronem, a ja się żegnam. Widzimy się jutro przy siewach. Znaczy u mnie jutro, a wy? Wy to nie wiem, wy to za tydzień widzicie.